Zrobiłem swoją pierwszą dziarkę w dodatku przypałową. Tak, dopiero jestem tylko ogolony, a już jestem człowieku cały obsrany. Nie chcę zrezygnować, chcę stąd wyjść. No, można jeszcze zrezygnować.
Jest. No niby tak.
<laughs> Jeszcze igła nie była wbita. Mały stresik. Aż mi słabo, muszę się napić, jest. Jest, mamy, to nie będzie dziarki. Nie no, będzie, będzie. Z rękami może być?
No to pewnie.
Zostaje tutaj? Proszę bardzo.
To.
Nie wyjdziesz bez tatuażu.
Dzielny, dzielny operator. Co robimy tak?
W miejscu serca chyba, nie?
Dobra, to robimy tak. Ostrołęka będzie mi bliżej mojego serca. <laughs>
Powa- poważna decyzja.
E, to będę miał do końca życia to tylko, więc luz.
No i słabiutko się odbiła.
Nie będę patrzeć, to ja lota. <laughs> Zaczynamy?
Matka cię zjebie.
<laughs> Mamo, <laughs> pozdrawiam cię. Chciałby powiedzieć, że to jest przemyślana decyzja, ale w ogóle nie jest. Po prostu będę miał I love Ostrołęka na klacie już do końca życia. No.
Ostatni raz pytam ciebie, serio, bez jaj żadnych. Czy na pewno chcesz ten tatuaż?
Nie zmieniamy decyzji, nie zmienimy, nie zmieniamy decyzji.
To jest, to jest, to jest zabawa na całe życie.
Ja wiem, ja wiem.
Okej.
Może na starość będę tego żałował, na pewno będę tego żałował.
Myślę, że na sto procent będziesz żałował tego za tydzień.
Do... <laughs> Kurwa, możemy zrezygnować? Jeszcze? A kurwa. A kurwa, ile to będzie trwało jeszcze?
Półtorej godzinki.
Ile?
No może dwie, no.
Jezus Maria. Tak wygląda tatuaż. Ręku dużego nie ma.
Nie, prawie w ogóle.
Więc, więc jest fajnie. Bolało strasznie. Z dwie godziny to trwało.